Hejka gagatki, ja jestem Konrad i witam Was na naszym kanale Bolzi Design. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić jedną z pierwszych czarodziejek, jakie poznajemy w mandze oraz anime, czarodziejkę z Marsa, czyli Rei Hino. Rei Hino, czyli czarodziejka z Marsa, jej imię można tłumaczyć jako dusza ognia, jest trzecią czarodziejką, jaką poznajemy w serii anime oraz w mandze Sailor Moon. Rei jest kapłanką w świątyni Hikawa, gdzie razem z dziadkiem oraz ich pracownikiem, a jak się później okazuje przyjacielem, Yuichiro, odprawiają rytuały oraz zajmują się świątynią. Rei jako kapłanka w świątyni posiada nadprzyrodzone zdolności. Jeszcze zanim dowiadujemy się, że zostanie ona czarodziejką, już potrafi ona wyczuwać złą aurę oraz wykrywać demony. Towarzyszą jej dwa kruki, Phobos i Deimos, które również stają się jej towarzyszami w walce. Rei Hino specjalizuje się w sztuce talizmanów i za ich pomocą wypędza złe demony. W japońskiej kulturze talizmany są bardzo często używane. Są one zazwyczaj w formie prostokątnych karteczek, na których wypisane są inkantacje różnego rodzaju zaklęć. Później dowiadujemy się, że Rei używa tych karteczek podczas ataków. Jest to ściśle związane z jej magicznymi mocami. Jest ona czarodziejką ognia i również talizmany połączone z mocą ognia dają bardzo fajny efekt wypędzania demonów. Rei bardzo często w snach i nie tylko widzi przyszłość, jest jasnowidzem i bardzo to utrudnia jej codzienne funkcjonowanie, natomiast bardzo przydaje się podczas walki jako czarodziejce. Przykładem tego może być wyczucie zbliżającej się wizji zagłady oraz przyjście na świat Mesjasza Ciszy. Jak przystało na czarodziejkę ognia, kolorem dominującym w stroju Rei jest czerwień, a do walki używa ona płomieni, które w różnych sezonach przyjmują różną postać. Od rzucanego po prostu płomienia po różnego rodzaju mandale, kruki oraz strzałę. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić jedną z figurek z mojej kolekcji. Jest to figurka Super Sailor Mars, produkowana przez firmę Banpresto i wydawana jest ona w serii Glitter and Glamours. Figurka występuje w dwóch wariantach kolorystycznych, jasna wersja B oraz ciemna wersji A. Ja w tym momencie posiadam wersję ciemną, czyli wersję A. Spójrzcie, jak piękne jest pudełko.
Pudełko jest charakterystyczne i typowe dla tej serii. Na każdej stronie pudełka mamy bardzo piękną ilustrację przedstawiającą Sailor Mars. U góry charakterystyczne znaczki oraz naklejki charakteryzujące oryginalność figurki Toei Animation. I na spodniej części pudełka mamy naklejkę z Banpresto, opis figurki Sailor Mars oraz opis w języku angielskim, gdyż w tym momencie moja figurka jest wersją amerykańską. Świadczy o tym naklejka w kolorze srebrnym z logiem Toei Animation. Figurki z japońskiego wydania mają złotą naklejkę. I po tym krótkim wstępie zapraszam Was na szczegółowy opis figurki. Każda figurka posiada stabilizator w formie białego klocka, którego mocujemy na buta. U mnie tutaj tego nie zauważycie, gdyż ja postanowiłem sobie zmienić to na akrylowe podstawki. Prezentuje się moim zdaniem to o wiele ładniej i nie zasłania buta figurki. Naoko Takeuchi inspirowała się modą, więc tworząc stroje wojowniczek czerpała z różnego rodzaju stylizacji oraz różnych ubrań. Każda czarodziejka miała inny rodzaj obuwia. Tutaj mamy czerwone szpilki pomalowane czerwonym błyszczącym lakierem. Nogi oraz ręce pomalowane są cielistą farbą w kolorze matowym, co odróżnia ją od figurek nieoryginalnych. Spójrzcie na spódnicę. Bardzo ładnie zarysowany ruch materiału. Wszystkie plisy są bardzo fajnie widoczne. Spódnica jest w kolorze czerwonym, pomalowana matową czerwoną farbą. Zwieńczeniem spódnicy z tyłu jest kokarda, również czerwona, z wydłużonymi wstążkami, co jest charakterystyczne dla stroju Super Sailor Mars. Tuż nad spódnicą mamy biały trykot, zakończony białymi rękawkami, które są lekko wydłużone. Na rękach nasza figurka ma długie białe rękawiczki do łokcia, zakończone czerwonymi lamówkami. Lamówki pomalowane czerwoną, błyszczącą farbą. Na piersi nasza figurka ma fioletową kokardę pomalowaną matową farbą. Jej zwieńczeniem jest broszka w kształcie serca pomalowana czerwoną, metaliczną farbą. Zwieńczeniem mundurku naszej bohaterki jest marynarski kołnierzyk, pomalowany podobnie jak spódnica czerwoną, matową farbą. Posiada on biały lampas. Na szyi bohaterka ma czoker z czerwoną wstążką, zakończony złotą gwiazdą z metalicznym czerwonym środkiem. Z uszu zwisają czerwone kolczyki w kształcie gwiazdy, pomalowane czerwoną metaliczną farbką. Niestety figurki Glitter and Glamours charakteryzują się małą ilością detali na twarzy. Jest słabo zaznaczony makijaż, leciutko zarysowane usta, delikatnie wyprofilowany nos oraz policzki. Oczy na pierwszy rzut oka są bardzo ładnie zrobione, ale jak się bliżej na nie przyjrzeć, są one naklejką, która jest naklejona na twarzy I nic szczególnego jej nie wyróżnia. Jak każda Sailorka, Sailor Mars na czole posiada diadem z czerwonym brokatowym oczkiem. Włosy Sailor Mars ułożone w tej figurce są w bardzo ładny sposób. Mamy tutaj pojedyncze pasma włosów, które są rozwiane jakby wiatrem. Daje to bardzo ładny efekt takiego falowania na wietrze. Włosy pomalowane są ciemnofioletową matową farbą. Figurka Sailor Mars stoi w charakterystycznej pozie, którą możemy zauważyć na końcu transformacji. Bardzo mi się podoba to rozwiązanie, gdyż jest to ukłon w stronę anime oraz mangi i łącznie w zestawieniu z innymi Sailorkami tworzy to bardzo ciekawy efekt, jeżeli położymy sobie na półce. Figurka ogólnie jest wykonana bardzo ładnie. Jest jednak kilka rzeczy, do których muszę się przyczepić. Po pierwsze to poza, w której jest figurka, powoduje to, że traci ona stabilność i pomimo, że ja ją sobie umocowałem na akrylowych podstawkach, nie jest to tak stabilne, jakbym tego oczekiwał. Spowodowane jest to tym, że nogi ułożone są na jednej linii, a figurka jest troszeczkę źle wyważona. Kolejnym z minusów jest to, że figurki z serii Glitter and Glamours są bardzo mało detaliczne. W swojej kolekcji posiadam różne figurki i porównując detaliczność malowania, no jest to dosyć skromne i ubogie. W całokształt jednak prezentuje się bardzo ładnie i figurki wbrew pozorom na półce prezentują się super. Uważam, że cena tej figurki w porównaniu do jakości jest jak najbardziej adekwatna. Tak więc gorąco Wam polecam zakup tej figurki. Tak oto prezentuje się moja figurka w całej okazałości. Jest ona dosyć ładnie zrobiona. Tak jak już wcześniej wspomniałem, stosunek ceny do jakości jest bardzo dobry. Pięknie prezentuje się w połączeniu z innymi figurkami tej serii. Tworzy to bardzo ładną scenkę. Moja figurka nie ma żadnych niedoróbek, niedociągnięć, jest dosyć precyzyjnie pomalowana. Tak więc gorąco polecam. Jako że mamy sezon Halloween, Sailor Mars i Rei jako kapłanka na pewno pomoże wypędzić demony, które są za mną. A tymczasem, jeżeli podobało Wam się to wideo, chcielibyście więcej materiałów o podobnej tematyce, kliknijcie suba, zostawcie lajka, napiszcie komentarz, a na pewno żaden materiał Was nie ominie. A tymczasem żegnam się z Wami i do następnego wideo. Cześć!